Mówi, debilu.
Mówię ciągle.
Bartłomiej.
A, dobra.
A, dobra, bo ty jesteś ten cichy, to jest ten cichy na serwerze.
Okej. Jak...
Dobra, dawać.
Poczekajcie, to ja muszę go podgłośnić.
Ja ci chłopie
Ej,
Już
ciągle do
Bartuś, nie bijemy, nie
walnął.
ciebie mówię, nie?
bijemy, nie bijemy. Nie bijemy, nie bijemy.
Czy trzeba będzie?
To stalową łapą.
Co?
Aha, dobra, Michał już kopie, to gramy.
Aha.
Nie, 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 ja załatwiam nam lepszy stół, ja załatwiam nam lepszy stół, a
Jezu.
What the fuck?
nie brzydki.
Okej, wszystko stół, wszystko stół. Jak rozwalę stół, zatrzymamy grę, ale się nie bijemy, dobrze?
O Jezu, okej.
Mogę panowie powiedzieć?
Moje drewno. Aha, dobra,
Wziąłem.
A już lecimy.
Michał, ze mną kopiemy, <laughs> wszyscy kopią drewno w sumie, to nie wiem, co mam robić.
Dobra, zaczynamy. Zaczynamy przygodę. Tak na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że na tym serwerze będzie odbywał się tylko survival. Czysty survival, bez żadnych ulepszeń, cheatów i takich podobnych.
No nie no, chyba lecimy do jakiejś wioski, panowie. Szukamy jakiejś wioski, co nie? Trzymamy się razem.
To jest słaby biom.
Dobra, o 20 dopiero można się zacząć bić, okej?
Okej, zmieniamy kanały. Michał, Maciek, zmieniamy kanały, czy będziemy siedzieć?
No tak głównie.
Nie, siedźmy na razie wszyscy wspólny.
Główne, główne.
Główny na razie.
Siedźmy, siedźmy tu, no.
I...
Bartuś, co, zaczynasz odcineczek?
No, już zaczęty. Możesz pozdrowić.
A, to dzień dobry widzowie, których najpewniej w ogóle nie masz.
A, pozdrawiam widzów. Pozdrawiam, pozdrawiam. <laughs>
Trochę
<laughs>
Nie no, nie no.
podbiłem.
Nie no, Julek, są, są, są. Trzeba wierzyć, trzeba być wiernym widzem.
Ile?
Bartłomieja.
Okej, ty, Michał.
20 wyświetleń, 20 złotych drugich kont Bartka, nie?
Michał, Maciek, gdzie wy jesteście?
No rel, rel, rel.
Dobra, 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 zobaczysz te 20 wyświetleń, to będzie, wiesz.
Michał,
Tak, o.
Ej, ej, nie można bić, Julek.
chodź. Do cave'a.
Ogarnij cztery litery.
Koleżanki, spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Koleżanki, slay.
A, dobra, przez jak...
Tak, tak jakby co, jesteśmy na jakiejś wyspie.
Dobra,
Nie gadaj.
A, no i klasa.
Tak.
No to G w sumie. Ej, chyba żebyśmy na tej wyspie zamieszkali, na amen.
Michał. No.
No, bratku, ja uciekam.
Wiadomo, będziemy musieli iść gdzieś dalej.
Maciek, uciek. Maciek, mamy się trzymać razem.
Ja uciekam. No, będziecie
Właśnie nie wiem, czy trzymamy
Ej, Rel,
mieli moje kordy.
się razem, czy.
trzymajmy się razem.
Nie wiem, ja uciekam. Będziecie mieli moje kordy.
Ej, ogólnie, bo gram na drugim laptopie, ja też mogę podać wam kordy, panowie, teraz już naprawiło mi się.
Jezu, brat.
Ogólnie F3, F3, F3 stałe, panowie, stałe 39 FPS-ów na tym serwerze i powiem wam, że lepiej, bo na single player miałem 15, więc Julek,
W końcu.
No bo na single player twój jesteś na komputerze, a tutaj jesteś na serwerze, czyli na innym.
dziękuję pomysłodawcy, możemy grać na AX też.
O, fuck.
Michał prawie zginął.
Nie, ja się trzymam na esie.
Już powiem tak, już 40
Nie wiem, jak ty bardziej się.
Podwórka.
FPS-ów, już 40
Co, ty już odkrywasz?
Chłopie, ja w
FPS-ów, przyznajmy sobie, że to już nie jest taka słaba wartość, nie?
Już to...
Minecrafta ostatnio nie grałem z 2 lata, nie?
Ej, Relowa, ja teraz pierwszy, ja od ostatniego...
Spokojnie.
No, ja też. Nie no, ja ostatni raz grałem, no to grałem tu z chłopakami. Ja na przykład wiesz, no ja nie wiedziałem.
Ej, ogólnie co jak co, ale naprawdę, tutaj to Aternos to by serio nie dał rady, nie?
Dopiero wybuchnąłem do pół.
Już przy 5 osobach to...
Nie, to by się nie dało się
<laughs>
No,
żyć nawet.
No. Oczywiście to, co powiedziałem, to nie jest żadna antyreklama Aternosa, jednak na nasze potrzeby uważamy, że ten serwer jest po prostu nieopłacalny i mimo tego, że jest za darmo, nie, po prostu nie. Chłopie, chłopie,
Pamiętaj, że nie obraź mnie na
nie no.
chłopie, nieważne nawet jaki byś miał
Aternosie, chłopie, ciągle się zaczynałem.
No, dałoby radę.
komputer, chłopie, byś miał tyle samo, chłopie, byś miał z 30 FPS-ów max, nie?
Aha.
Nawet mniej.
Maciek, ciekawostka.
No to nieźle, Michał.
Nie no, dał...
A TPS-y to by było, chłopie, z 5 TPS-ów może by było, może mniej nawet.
Maciek, ciekawostka to jest... Maciek, ciekawostka to jest na
Żelazo.
Ja już mam dawno żelazo, Maciek.
tym...
To fajnie.
Ten serwer jest postawiony na tym samym, na czym mieliśmy kiedyś, Maciek, serwer.
Dawno żelazo, brat dopiero co zrobił ten. Brat dopiero co zrobił.
Z czego? Mam już jedno żelazo, Maciek, więc nie disuj, nie disuj.
Ja mam 17.
Kurde, wy żelazo macie, a ja dopiero pochodnie zrobię.
Yo.
Gdzie wy jesteście?
Pochodnie!
No też pochodnie.
Ja też...
No to cholera.
Jeszcze nocy nie ma.
Ty Optifine'a nie mam, co jest?
A.
O kurde, creeper!
Gdzie wy w ogóle jesteście?
<laughs> Nie mam
Cholera, River.
Ja w kopalni.
pojęcia w ogóle, gdzie ja jestem, nie? O, misejkę.
Ja już wszystkich zgubiłem po tej kopalni.
Kurde, żelazo! Żelazo! <laughs> Joko ruda, ja pierniczę.
Jezus, ile to jest żelaza?
Kurde, ale tu jest żelazo, faktycznie dużo.
Nie wiem, ja nie jestem tam, gdzie wy, ale...
Nie rozumiem. Nie wiem.
Ty, bo nie mam...
Coś...
Nie mam koblowego kilofa, kurde.
Napiszę na Messengerze.
Ej! Ej, zepsuło mi się coś? Nie wypadają mi bloki? No to pozdrawiam, Ice Hosta.
To jest, Michał, wina internetu.
A dlaczego nie?
100%, nie?
Właśnie, bratku, nie
Aha.
No.
wszystko jest wina. Michał, na Aternosie to byś nie mógł się ruszyć.
Pozdro.
<laughs> No.
<laughs>
Aby to by było takie kombo, nie?
Nie, nie, no chłopie, jak ruszyć?
Na Aternosie to jest slideshow.
Byś nie mógłby dołączyć, nie ruszyć.
To jest
Właśnie.
Chłopie, ja to...
Ej, nie no, wy sobie disujcie, ale Bartek Szymczak, pamiętasz, jak grałem ty, ja, Filip, Seba, Mikołaj jeszcze, pamiętasz, to uciągało.
Michał, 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 czy ty proszę
Aha.
Ale ledwo.
możesz nie doksować osób? Czy ty możesz proszę nie doksować osób?
Jak ktoś szedł do Nederu, pewnie jak ktoś szedł do Netheru, to musiał już 10 minut czekać, aż się załaduje.
No.
Dobra, cicho. Może masz rację, a może nie.
Michał, Michał, codziennie.
Kurde, bo żarcie nie mam i mam 2 HP.
Ej, opowiedzieć wam historię, którą
Czemu wy macie po 2 HP? Dobra.
Słuchaj,
Opowiedzieć wam historię,
Bo
ja ci powiem,
którą zdążyła się
oni zostawili
dlaczego ja mam 2 HP.
kilka dni temu.
piekarni.
Ja mam 1 HP.
Ło kurde. Pozdrawiam.
Bro, bo co wy robiliście, żeby macie po 2 HP?
Włącz sobie piwa, Wiktor.
Nie wiem jak ja, ale ja se zablokowałem klatki, bo za duże statery.
Tak,
Aha, zginąłem, pozdro.
Uuu, Sigma, mam sobie dużo żarcia.
OBS za duże statery wprowadza.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
A?
Nie wiem, jak gdzieś sobie poszedłem.
Ja sobie robię seta.
O, to fajnie.
Ten co już ma wystarczająco, żeby seseta zrobić.
Nie no, żelaznego nie robię. Ja sobie diaksowego będę robił, po co mi żelazny. Racja, panowie?
Ej, nie, ja mam taki ping, panowie, ja mam ping taki jak wy FPS-y. Ja mam taki ping jak Bartek Rakoczy FPS.
<laughs> Nie przetrwałbyś, jak
Nie wiem, ja tam zabijam na jedzenie.
Nie no.
Maciek, to mam nadzieję, że to nie będzie nigdzie na TikToku pokazane te filmiki, bo jeszcze ta weganka się przypieprze, że Maciek zabija jakieś zwierzęta.
Kur.
No rel.
Jak to możesz? One żyją tak samo jak ty.
Miał, my jesteśmy chyba jednością, nie?
Goddamn, noc jest? Ej, jak coś, to nie skacz, nie
Goddamn real.
Ej, ogólnie nie polecam, jest noc, nie?
skacz, bo nic nie ma.
Ja jako jedyny to chyba mam z was materiały na
Ej, ogólnie, nie wiem, Michał, ale pewnie ty masz tyle pingu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ciąg dalszy nastąpi. Mam nadzieję, że będzie was trochę. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika, no i narka.